Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem w prowincji Ratanakiri, północno-wschodnie rubieża Kambodży. Moi stali widzowie to już pamiętają te piękne widoki, ale są one tak piękne, że warto przypomnieć co jakiś czas. Woda w basenie lśni, a my idziemy się przejść tutaj jeszcze pomiędzy domkami. Też bardzo ładne widoki. Stare powozy, które służą tutaj jako ozdoba oczywiście. No i tutaj śpię w jednym z tych oto domków, pokoi, bungalowu, jakbyśmy tego nie nazwali. Ładny motyl poleciał, ale już go chyba nie złapię. A tutaj jestem, tak dokładnie rzecz mówiąc, nawet tam bluza wisi. Przechodząc w międzyczasie, spotykamy tutaj, można już powiedzieć, rezydenta Miszę. Motocykle. Marcin jest też z nami, później dogramy. Srejle jest. O, jest i Paweł Łysy, jest Krzysztof, jest Marcin, przywitaj ta się.
Cześć, dzień dobry.
Jest też Kmał, tego już znacie. Jest i kameraman, którego znacie, jest i Tida, którą również znacie. Jest jeszcze jeden Polak, którego nie znacie. André, przywitaj się z widzami.
Witam, witam.
Tak, także jesteś nowy na naszym kanale, ale oglądałeś wcześniej, tak więc znasz sprawy. A później będziemy z tobą jeszcze nagrywać.
Dzień dobry.
Dobra, ja lecę dalej. Słuchajcie, a wychodząc ode mnie z pokoju, od razu tutaj u sąsiadach rośnie drzewo chlebowca. Tak zwany jackfruit lub chlebowiec po polsku. Bardzo duże owoce, jeden z największych owoców na świecie. Sporo tego ma tutaj. A ja tym razem jestem tutaj, nie tam na dole jak zawsze, tylko tutaj na górze. No słuchajcie, część się porozjeżdżała, część rano pojechała gdzieś na farmę, gdzieś na wodospad. Ja tutaj z częścią zostałem, Krzychu z Andrzejem z Berlina, nowym naszym aktorem, jadą do miasta, kupią mi fajki, ja zostaję sobie coś tutaj poskładam, podogrywam jeszcze. Słuchajcie, i wieczorową porą jest Tida i jakieś tam produkty, półprodukty ma. Coś jej pomogę nieść to wszystko. Jest też Lili. Jest i Łysy na internetach. Słuchajcie, a dziś wieczorem będzie grill.
Witamy dnia kolejnego, jest Israelie. Tak jak już mówiłem, witamy, ja sobie zrobiłem pranie, naprawdę czuję się urlopowo, mało nagrywam, tak jak zauważyliście, bo chcę trochę sobie odpocząć, niech i sobie wy odpocznijcie ode mnie. Ja odpocznę od kręcenia, składania filmów, jestem, no naprawdę teraz się czuję tak swobodniej, nie ma tego ciśnienia. Ale zawsze, żebyśmy byli w kontakcie, to co drugi, co trzeci, a może co czwarty dzień, póki co. Może to się zmieni, może nie, zobaczymy. Na razie idziemy tym systemem, bo tak jak mówię, też chcę sobie troszeczkę od tego wszystkiego odpocząć. Nie mam zasięgu Wi-Fi w pokoju, mamy tam na restauracji, na barze, no wygodnie się tam siedzi, pracuje, ale tak czy inaczej troszeczkę, żeby, no trzeba zluzować, tak? Człowiek 2 lata prowadziłem stricte, można powiedzieć, czy półtorej roku daily, tak więc jakiś tydzień, 2, 3 spokoju. Tam u góry jeden kolega sobie worek powiesił, uderza codziennie. Też próbowałem. O, to już było kiedyś na filmach. W następnym odcinku pojadę gdzieś na wieś, także pokażę Wam tutaj wioski lokalne. A tak jak mówię, to będzie następny, kolejny odcinek. Może na moją działkę pojedziemy, chociaż tam nie ma, że tak powiem, nic specjalnego do oglądania. Od działka zarośnięta i to też już było, ale gdzieś na miasto, na wioseczki tu dookoła ponagrywamy lokalne życie. Dziewczyny jadą do pralni zawieźć pranie. O, pies się przeciąga, a Misza się szykuje na jakieś zakupy jedzie, tak więc jego zawsze motocykl uzbrojony, dozbrojony, tak jak trzeba. A tutaj Tida i Lili robią sobie sesję zdjęciową na tle basenu. Słuchajcie, padać zaczęło, idę pranie ściągnąć. A, akcja. Pranie rozwieszone, zobaczcie, jaki tutaj ładny widok egzotycznej roślinności z balkonu. Tam dalej basen, wzgórza. Dobra, ja idę na nasz cały ten bar, restaurację. Pies czeka. Idziemy, kmał.
Taki kaktusowiec. Ten motocykl zawsze robi wrażenie. Taki składak, coś podspawane, jakimiś prętami podtrzymana rama, ale jeździ. Tutaj jakie rzeźby. Cały taki ołtarzyk i rzeźby khmerskie. Trochę popadało, zobaczcie, jaka piękna tęcza. Nie wiem, czy widać. Chyba nie widać tutaj na tych, nie? Mały wjazd na kuchnię. Sina przygotowuje nam tutaj makaron z boczkiem, z kiełbasą.
Niestety to nie Sina. To ja robię.
To ty.
Niestety przykro mi. Sina sobie obiera coś tam do jedzenia dla siebie.
Aha. Dobra. I to nie jest ta Sina. To jest inna Sina. Marcin, robisz?
Tak. Coś musimy zjeść.
No. Dużo zrób. Ja lubię dużo zjeść.
Dużo. Dużo.
O, sos do pizzy. Sina batata co takiego robi.
Największy pojemnik, jaki się udało znaleźć do gotowania.
Jest akcja. No i to jest taro, ten owoc, który pokazywałem, co Sina robiła, jako frytki, takie nam skroiła. Dziewczyny były w tej pralni, deszcz ich zaskoczył. Ledwo dojechały. One całe w błocie. Samochód, ten motor cały w błocie. Myją, czyszczą. Tutaj młody pies. Zobaczcie, ile tego jest. Przywitaj się z widzami. Łapa. Uciekamy, bo nas oblewają. Zobaczcie, jaki fajny kwiatostan. I wchodzi nam taki obiad spaghetti z żółtym serem dla wszystkich. Także zasiadam. Słuchajcie, wyprowadzam psy na spacer. Chcę się kawałek... Ała, ugryzł mnie. Znaczy ugryzł, podgryza mi nogę. Kwał też idzie, widzę. Ten jest w akcji teraz. Mały.
Tutaj mamy plantację kauczukowca. Te drzewa, widzicie, i tu kauczuk spływa takimi rynienkami. No i z tego mamy później opony, buty. Znowu mnie młody chce podgryzać. Takie, widzicie, dzbanuszki, garnuszki. To tu ścieka taki to płyn, który jest później używany do produkcji, mówię, ogumienia. Jest to kauczuk w tej wersji jeszcze nieprzetworzonej, pierwotny. Tutaj podwórko u sąsiada, pastora. Mówią na niego heretyka, ponieważ jest to jakaś odmiana religii chrześcijańskiej z Korei. Ponoć jest sponsorowany przez Koreańczyków. Pokazywałem na poprzednich odcinkach, on tutaj ma na tym budynku krzyż i robi jakieś zebrania w niedzielę. Tu podejdziemy do tych kauczukowców, już tak bezpośrednio wam pokażę. One też co jakieś parę miesięcy muszą odpoczywać, te drzewa. Później się je nacina. O, i tu jest ten kauczuk, zaczyna kapać do tych zbiorniczków. One są też z solą. No jakoś to tak, żeby te pierwszy proces przetworzenia. O, tu kolejny. Ktoś dronem lata, albo Misza, albo Tida. Dochodzimy do głównej drogi. Dzieciaki chyba ze szkoły wracają. Po kilku na jednym motorze. Ktoś wysiada. Tutaj jest hotel, restaurant Ratanakiri Paradise, polska flaga i khmerska. Ciężko się tu jeździ, jeżeli popada w porze deszczowej, szczególnie jak gdzieś tam pod górę. Pójdziemy trochę w prawo tutaj. Widziałem, pasły się bawoły. Raczej można do nich podejść, chociaż tutaj taka droga jest niepewna. A tam widzę inne psy, to nie idę z tymi naszymi, bo szczególnie, że jest ten mały, a ten nasz czarny to zawsze akcję wywołuje, gryzą się tu z lokalnymi psami. Także widzę przy tych bawołach kilka psów tam czarnych, też takich jak on. I zaraz będzie jakaś akcja. Tak więc, o, tak się wozi sprzęt. Nie atakuj dobrego człowieka.
Tak tu żyją, tam domek na palach. To widzieliście na moich filmach, a zrobimy jutro, pojedziemy na wieś. Pojadę z Tidą i z ekipą, ponagrywamy. Ale nie wiem, kiedy ten odcinek wypuszczę, bo tak jak mówię, teraz nie chcę już codziennie odcinków wrzucać. Póki co. Tak więc dzisiejszy odcinek, jutro jakiś dzień przerwy, jutro ponagrywam, pojutrze wrzucę. Jakoś tak to będę teraz składał i wrzucał. Później pewnie wrócimy do normalności. Pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Cześć!